Witam na moim kanale. Dziś chciałbym przedstawić Wam pomysł na niesamowite i bardzo proste gnocchi ze słodkiego ziemniaka. Będziemy je serwować z fasolką szparagową, zielonym groszkiem, a aby danie było pełnowartościowe i miało wystarczającą ilość białka, dodamy też pierś z kurczaka. W ramach ciekawostki powiem Wam, że bataty, czyli słodkie ziemniaki, są skarbnicą karotenoidów, w tym poprawiającej wzrok luteiny. Poza tym zawierają takie minerały jak potas, sód, magnez, chlor, żelazo czy kwas foliowy oraz witaminy z grupy B, zwłaszcza B sześć, witaminę C i witaminę E. Ale nie przedłużając, do przygotowania dwóch porcji będziemy potrzebować czterysta gramów słodkich ziemniaków, sto gramów mąki, ja użyłem pełnoziarnistej, sto dwadzieścia gramów piersi z kurczaka, sto pięćdziesiąt gramów groszku, ja użyłem mrożonego, dwieście gramów fasolki szparagowej zielonej, dwadzieścia pięć gramów tartego sera twardego typu parmezan, grana padana lub pecorino, dziesięć gramów oliwy oraz kilka gałązek tymianku, ale możecie użyć suszonego. Przygotowanie naszego dania zaczynamy od ziemniaków. Ziemniaki obieramy, następnie kroimy je w kostkę, dzięki temu gotują się szybciej. Tak przygotowane ziemniaki wstawiamy do ugotowania, do osolonej wody, a my w międzyczasie przygotujemy resztę składników. By przygotować fasolkę szparagową, należy odciąć końcówki, a następnie przekroić na dwie lub trzy części, zależy od długości. Łodyżki tymianku obieramy z liści, a następnie drobno siekamy nożem. Kurczaka kroimy w kostkę. Teraz musimy zblanszować fasolkę szparagową. Wrzucamy ją do osolonej, wrzącej wody, przykrywamy i gotujemy pięć minut. Wszystkie składniki mamy gotowe. Nasze ziemniaki właśnie się ugotowały. Musimy je teraz odcedzić, najlepiej przez sito, i zostawić do wystygnięcia dziesięć do piętnastu minut. Nasze ziemniaki są gotowe, więc musimy je teraz dobrze ugnieść. Do ziemniaków dodajemy połowę naszego tymianku, trochę soli, pieprzu oraz mąkę. I dobrze wyrabiamy ciasto. W pewnym momencie trzeba użyć rąk. Nasza masa może być lekko klejąca, ponieważ ta ilość mąki jest po to, by nasze gnocchi nie były bardzo kaloryczne. Gnocchi formujemy używając dwóch małych łyżeczek, które moczymy wcześniej w wodzie. Dzięki temu masa nie będzie się do nich przyklejać. Tak przygotowane kluseczki wkładamy na parę minut do lodówki, by lekko stwardniały. I wstawiamy wodę, w której później ugotujemy nasze gnocchi. Do rozgrzanej oliwy dodajemy kurczaka i podsmażamy. Dodajemy tymianek, następnie groszek. Zmniejszamy ogień pod patelnią, a do gotującej wody wstawiamy pierwszą partię gnocchi, które gotujemy aż do wypłynięcia na powierzchnię wody. Dodajemy fasolkę szparagową i wszystko mieszamy. Dodajemy trzy czwarte naszego sera, trzy łyżki wody, w której gotujemy gnocchi i wszystko dokładnie mieszamy oraz zostawiamy na chwileczkę, by powstał nam sos. Ostatnią partię gnocchi dodajemy do naszej potrawki i wszystko dokładnie mieszamy. Gotowe już gnocchi dzielimy na dwie porcje i układamy na spodzie talerza. Następnie na górę dajemy naszą potrawkę i sypiemy resztą sera. Nasze gnocchi są gotowe. Wyglądają i pachną naprawdę rewelacyjnie. Jest to świetna propozycja na obiad lub kolację, którą na pewno zaskoczycie wszystkich, tym bardziej, że ma tylko pięćset sześćdziesiąt kalorii. Ja idę testować, Wy natomiast zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i dajcie znać w komentarzu na dole, jak Wam wyszło. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć!